Rozsądnej cenie. Jak można budować rodzinę, jak można budować bezpieczeństwo swoje, jak można myśleć o przyszłości bez mieszkania. Ja widziałem to razem z Adrianem Zandbergiem, ze swoimi przyjaciółmi w Wiedniu. dwieście dwadzieścia dwa tysiące mieszkań do, tane, do taniego najmu. W Wiedniu buduje się tanie mieszkania, mieszkania na tani wynajem od ponad stu lat. Można to zrobić. Co innego o tym opowiadać, co innego do tego dotknąć. Wejść do mieszkania, zobaczyć uśmiechniętych ludzi, zobaczyć bezpieczeństwo, które na twarzach się po prostu rysuje. Mam takie pytanie do wszystkich innych, bo trzeba budować mieszkania. W Polsce brakuje półtora miliona mieszkań. Jest program naszych przyjaciół z Platformy Obywatelskiej taniego do dopłaty do e, e, procent e, przy, składzie, przy spłacie kredytu. Tylko jest jeden problem, proszę Państwa. Żeby wziąć kredyt, trzeba mieć zdolność kredytową. Jak się pytam młodego pokolenia na spotkaniach, ile osób z Was ma mieszkanie, nikt nie podnosi ręki. Jak się pytam, ile z osób z Was ma zdolność kredytową, też nikt nie podnosi ręki. Jak ten problem można rozwiązać? Wydaje się, że to, co jest zaproponowane we Włocławku, czego liderem jest i był i będzie Krzysztof Kukucki, mieszkania na tani wynajem, to jest rozwiązanie dla naszego kraju. Co to znaczy tanie, tani wynajem? Do piętnastu złotych z metra. Do piętnastu złotych z metra to jest siedemset pięćdziesiąt złotych za pięćdziesięciometrowe mieszkanie. Pytam się ludzi w Warszawie, pytam się ludzi w Krakowie, pytam się e, ludzi w innych miastach, czy macie możliwość wynajmu mieszkań w takiej, za taką cenę? Apeluję, i to jest moje ostatnie słowo na tej konferencji prasowej, chyba że będą pytania. Apeluję do młodego pokolenia, do młodych ludzi. Idźcie na wybory samorządowe. Wybory samorządowe to są wybory, które was bezpośrednio dotykają. To nie jest tak, że wybraliśmy koalicję, która rządzi w tej chwili krajem, a samorządy mogą pójść swoim torem. One pójdą, ale dzięki waszym głosom. Jeżeli młodzi ludzie, apeluję do was, nie pójdziecie do wyborów, to samorządy wasze nie będą budowały mieszkań na tani wynajem. Apeluję do kobiet, wszystkich kobiet, ale do tych również, które są przed założeniem rodziny. E, Jeżeli nie pójdziecie do wyborów, to szpitale, w większości szpitale w Polsce nie będą wam lekarze w tych szpitalach pomagali w sprawach związanych z ciążą w momencie, kiedy wasze życie jest zagrożone, bo szpitale w Polsce w większości podlegają pod samorządy. W związku z tym to jest bardzo ważne, żeby wybrać takich ludzi, którzy będą gwarantowali w samorządach młodemu pokoleniu mieszkania oraz kobietom bezpieczeństwo. Dlatego tu jestem. Poza tym, że oczywiście lubię Włocławek, lubię Krzyśka, bo poza tym, że jest wice, był wiceprezydentem tego miasta, mam nadzieję, że będzie prezydentem tego miasta, to jest po prostu fajny facet. Naprawdę fajny, rozsądny, zdystansowany do życia facet, młody, a już doświadczony. Tego pierwszego mu zazdroszczę młodości, a doświadczenie, a, no mnie też już przyszło. Dziękuję bardzo, proszę Państwa. Waldemar Witkowski, wielki człowiek, spółdzielca, senator, szef Unii Pracy, partii szczególnie mi bliskiej. Bardzo proszę, Waldemarze.